Dzień dobry, dobry wieczór. W zależności w jakiej porze to oglądasz. A to nie to, tylko a to mam pokazać. Tu mam taką pozycję, w której czarne mogą zbić tego pionka. Ruch jest białych. <clears throat> Czy tego pionka można oddać, czy nie można i jak to grać. Pokazuję, demonstruję sposób, w jaki ja uczę się tych wariantów. Tych i innych. Tego i innych, tak? <clears throat> Otóż można tego pionka oddać, grając szczególnie silnym zawodnikiem, bo to jest taka pułapka remisowa, czyli silnym można pójść na szybki remis. Ja to jeszcze ustawię na tej szachownicy, żeby to było widać od strony czarnych. O, tu źle ustawione bierki są. Czarny hetman zawsze stoi na czarnym polu. No właśnie mamy taką pozycję, że hetman przyszedł na B6, patrzy na tego smutnego i wspólnie z tym pionkiem hetman atakuje tu, ale ten pionek się nie boi czarnego ataku czarnych, bo ma obrońcę pionka i hetmana, czyli dwie bierki atakują, dwie bronią. Ale tu jest kłopot. Jak już mówiłem, to jest pewnego rodzaju pułapka na silnego zawodnika, żeby złapać z nim remis. Ale silnik to prawdopodobnie nie da się złapać na to. Gramy to skoczkiem. I jeżeli ten hetman tu zbija, to mamy takie remedium, że tu, w tym miejscu możemy szach z widłami. Broni nasz tutaj jeszcze goniec, co prawda to pole w tej chwili jest podwójnie atakowane, Pokażę teraz to na tej szachownicy. Więc skoczek na C3. Hetman zbija. My stwarzamy zagrożenie u czarnych. I czarne mogą teraz skoczkiem. Skoczek przejmuje kontrolę. Jeżeli ten wskoczy, to ten zbije go, tak? Także przejął kontrolę, jednocześnie zaatakował tego. I ten remis. Jak ten remis utrzymać? Tu trzeba wykonać taki sprytny ruch A3. A3. Co ten ruch daje? Otóż hetman jest zamknięty w takiej przestrzeni. Tu skoczek, tu pionek, tu pionek i dlatego właśnie ten ruch został wykonany. Czyli pionek odebrał dla hetmana to pole. I teraz wieża może szachować tam i z powrotem i będzie remis, bo przecież hetman nie będzie chciał oddać swojego cennego życia za wieżę. Ale czarne mogą się pokusić o taki ruch skoczkiem z atakiem na hetmana. Tu mówi sobie zbij, poszachuj, ale atak tego. No białe muszą tu zaatakować. Król musi ruszyć z miejsca. Jeszcze tu pokażę. Białe atakują szach, król rusza z miejsca i nasz hetman lub przeciwnika hetman jest podbiciem i on musi wykonać takie posunięcie. Tu. I zmusza tego hetmana czarnego do wymiany, bo tu nie można, tu nie można, tu nie można, tu można by było odejść, aż tak daleko. Ale wtedy jest strata jakości, więc on idzie na wymianę, a wieża odbija. Teraz czarne myślą sobie w ten sposób, że za chwilę stracą tu jakość. I myślą, jak w tej pozycji na szachownicy zdobyć jak najwięcej materiału, żeby tą stratę jakości zmniejszyć. I dlatego wykonam taki sprytny ruch pionkiem do przodu. Po tym ruchu goniec zbija, czyli straciły jeszcze więcej materiału. W tej chwili materiał jest równy. Tyle samo u białych, tyle samo u czarnych. Ale kolejny ruch czarnych po zbiciu czarne zbiły gońcem i kolejny ruch gońcem zbiły tu i kolejny ruch czarnych. To jest ta sama sytuacja, tak? Goniec jest pod biciem. I teraz nikt nie chroni skoczka. Ten skoczek jest pod biciem tu i goniec jest pod biciem. Dwie figury są pod biciem. Zmusza to czarne, białe do zbicia wieży, czyli zdobycia jakości. Białe zbijają wieżę, a czarne zbijają gońca. Odbijamy pionkiem i powstaje pozycja, którą trzeba znać, żeby można było skorzystać z przewagi. Białe tu uzyskały nieznaczną przewagę. Różnie to widzę, że program różnie ocenia, ale mogą tą przewagę, mają jakość więcej, tak? Mogą tą figurę skoczka stracić. Tego skoczka mogą stracić, bo tutaj nie ma wyjścia. Ale jakie szanse dla białych białe tutaj mają? Trzeba po prostu w tej pozycji nauczyć się planów. Znaczy nauczyć się. Trzeba sobie opracować jakiś plan, jak grać dalej. Dziękuję za uwagę. Przepraszam za dukanie, ale jestem słabym aktorem. A to trzeba mieć odpowiednie aktorskie przygotowanie, żeby coś takiego robić. Ale właśnie tak pracuję nad wariantami. Tym się chciałem podzielić. Dziękuję, do widzenia.